Seth MacFarlane. Człowiek, który nie potrafi stworzyć ciekawej historii. Niezależnie czy jest to odcinek Family Guy'a, Cleveland Show czy jego pełnometrażowy film Ted, nikt nigdy nie powie wow albo a to sprytna niespodzianka.
Oh my God, that is surprising. Oh, I had to stop that last sentence in the middle because I was so surprised.
No jeżeli chodzi o główny wątek, o humor czasem tak. No bo ale trzeba pamiętać, że to nie jest główną siłą gościa. Jego główny atut to właśnie niesamowite wyczucie humorystyczne i talent do podkładania głosu. Oddawania nim parodiowania prawdziwych ludzkich zachowań. Bo gość w Family Guy on sam to wszystko ciągnie tak naprawdę. Seth MacFarlane to człowiek, który nie może się przez cały czas poruszać na nogach, więc podpiera się przednimi kończynami. I to jest w porządku. I to działa nieźle. Uważam co prawda, że taki Family Guy ma nieproporcjonalnie dużą liczbę fanów w stosunku do jakości, ale tak mam z każdym popowym serialem komediowym opierającym się na opowiadaniu żarcików, więc spoko. Nie spodziewałem się po filmie wiele, to taka prawda, no bo po włożeniu płytki do napędu liczyłem, że dostanę po prostu 5 razy większą porcję jednego z animowanych seriali, tylko z prawdziwymi aktorami. Pomyliłem się. Ale nie płakałem. Byłem po prostu trochę znudzony. Seth, come on, jesteś gorylem, masz takie wielkie łapska, czemu próbujesz dreptać na tych małych nóżkach? Jaki to ma sens? Historia w twoich serialach to zawsze były takie małe, zużyte schematy seriali familijnych. To prawda, ale przyprawiałeś ten karton taką liczbą żartów, że smakował jak kotlet schabowy, taki z takich dobrych kotletów schabowych. Niestety, cały Ted to do bólu standardowa historia. Przez godzinę 40 dostajemy do żucia suchy schemat znany z gównianych komedii z Adamem Sandlerem i tylko czasem zastanawiamy się, czy mi się wydawało, czy czuję przyprawę z kurczaka. I tak, przyprawa jest, tylko bardzo, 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 bardzo mało. Ej, ej, ktoś nam żałował przyprawy z kurczaka! Rozwalcie tę budę! Fabularnie wygląda to tak jak familijne badziewia, typu Beethoven, Garfield albo kurwa Foczka, André, czy inne przeciętne komedie romantyczne. Jest koleś, który ma swojego zwierzaczka i ma też jakąś dziewczynę i ona nie lubi zwierzaczka, więc potem zwierzaczek zostaje porwany, żeby go przerobić na futro albo obiad, albo nie wiem, łzy niemowląt, albo atrakcję turystyczną. A ona wtedy zmienia zdanie i ona jednak lubi zwierzaczka i razem ratują zwierzaczka i wszystko znowu jest dobrze. No to Ted to jest dokładnie taki zwierzaczek. Tylko z charakterem gościa z filmu o jaraniu zielska, gdyby goście z filmów o jaraniu zielska byli zabawni. Bo, nie wiem, czy to jest zrozumiałe, Ted jest zabawny, to chciałem powiedzieć. Postać wulgarnego, wygadanego broniedźwiedzia z głosem MacFarlane'a to najjaśniejszy element filmu.
That's my bad. I was sending a tweet.
I gdyby film nie bał się ciągnąć tego w takim tonie, jakim mówi Misiek, to byłby dużo lepszy. Jakby ktoś nie szczaił, postać Teda to ta warstwa przyprawy z kurczaka. To znaczy do kurczaka, którą posypali ten karton.
I nie wiem, kto postanowił, że karton bez przyprawy jest lepszy. Po co są te sceny z tymi powycinanymi z papieru ludźmi? Dlaczego Meg po 3 latach związku rzuca swojego faceta z tego powodu, że imprezował ze swoim największym idolem, Flashem Gordonem? Nie pamiętasz, że jesteś brzydka, Meg? Nie, nie, tak serio, aktorka ma bardzo fajną urodę. Szkoda, że postać jest tak posypana. Spędzają ze sobą 3 lata, on dla niej wyrzuca swojego największego przyjaciela z domu. Wszystko pięknie, idzie z nim raz na imprezę i nagle BAM! Koniec z nami! To jest coś, czego nie da się naprawić! Zmarnowałam 3 lata życia! A im dalej fabuła idzie, tym bardziej by się okazywała niezrównoważona psychicznie, gdyby miała wyższą gramaturę niż jebany papier biblijny. Mark Wahlberg sprawdza się nieźle jako braciekowy everyman w dyskusjach z Tedem, ale to głównie dzieło MacFarlane'a, który swoim głosem sprawi, że każda dyskusja będzie się kleić, bo to McFarlane to ciągnie, już wspominałem o tym. Gorzej, kiedy ludzie gadają między sobą. Wtedy zaczynasz się rozglądać po sali kinowej i sprawdzasz, czy nie oglądasz Comedy Central, bo wszystko sprowadza się do gadających głów z kamerą z ramienia i opowiadających sobie żartobliwe kwestie. Tylko okazuje się potem, że jednak jesteś w kinie, bo dostajesz popcornem w twarz albo wyrzucają cię, bo wniosłeś napoje, nie wiem, wniosłeś sobie swoją wodę, dlatego że oni nie mają w barku wody, albo kosztujesz 6 zł, wniosłeś swoją, więc wypierdalają cię z kina. Kurwa, ja was pozwę wszystkich tam w tym kinie. Okej. Bo oni wszyscy po prostu stoją, siedzą i czasem podpierają się czymś, no odpowiadają sobie żarciki. W ogóle wiele postaci pobocznych pojawia się nie wiadomo po co, jak w odcinku pilotażowym jakiegoś serialu. Ot tak, dla zapoznania. Ale film ma być całością. Czemu ma mnie obchodzić, że wyjdzie kurwa Ted 12, w którym Patrick Warburton nagle dostanie większą rolę niż wykrzykiwanie swoją osobą? Ej, popieramy związki homoseksualne, to jest progresywny film, a nie jakieś kurwa figa z makiem. No mdłe to było, mdły był ten film. Kartonowy film taki z paroma niezłymi gryzami. Muzyka strasznie mi się podobała, o to tak, to tak. I bardzo popieram miłość McFarlane'a do big bandów. Ale no wolałbym jeść do nich taki porządny, mięsny kurwa tort. Ej, wszyscy, na koniec chciałem powiedzieć, że możecie zasubskrybować moje rzeczy, a jak ktoś jeszcze nie widział recenzji Hobbita, może zobaczyć recenzję Hobbita albo recenzję DVD Samuraja Jacka, to jest starszy, ale też jest fajne. I jeszcze jedna rzecz, Hobbit kontra Predator to jest coś, nad czym się poważnie trzeba zastanowić, dlatego że i jeden może znikać, i drugi może znikać, i oni obaj są sprytni, więc można stworzyć taką walkę, taki Death Note, tylko w Śródziemiu z Predatorem z przyszłości i do roboty Hollywood. Okej, to jest koniec, zastanówcie się nad tym i kliknijcie w któryś coś ten. Subskrypcje najlepiej, subskrypcje są najlepsze.